Witam w kolejnym unboxingu. Tym razem idzie na strzał kaktus firmy Relax. Egzotika, egzotyczny smak kaktusa firmy Relax. Znana firma Relax produkuje właśnie taki oto karton kaktus. Ładnie się prezentuje. No dobra, to sprawdźmy, jak smakuje re kaktus firmy Relax. Zobaczmy. Mm. Mm. Nawet dobry. Całkiem przyzwoity smak. Kaktus. Koniec unboxingu. Kaktus firmy Relax.